Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco, z tej strony Thompson, a, przepraszam, pomocny kropka p l i pokażę wam w tym poradniku, yy, jak yy, włączyć mikrofon, który wcześniej wyłączyliście. Wchodzicie w dźwięk, nagrywanie i tutaj, jak widzicie, są moje obydwa mikrofony. Jest mój mikrofon, który znajduje się koło kamery na laptopie i jest mikrofon, którym właśnie nagrywam. Klikacie prawym przyciskiem myszy na białe pole i zaznaczacie pokaż wyłączone urządzenia. Pokaż odłączone urządzenia, pojawiają wam się wszystkie kiedyś tutaj użyte mikrofony. Drugą sprawą jest to, bo pewnie może ktoś się kiedyś zastanawiał, jak zrobić, jak wyłączyć autominimalizację gier podczas grania czy nagrywania. Także wchodzicie, <clears throat> przepraszam, wchodzicie w menu start i wpisujecie yy, i wpisujecie sobie usługi. Klikacie tak i zjeżdżacie na sam dół. Następnie szukacie e, wykrywanie usług interakcyjnych, prawym przyciskiem myszy, właściwości i jest automatyczny. Klikacie wyłączony, stan usługi zatrzymano, jak macie zatrzymane. Następnie klikacie zastosuj i OK. Trzecią i już ostatnią sprawą no, w dzisiejszym poradniku będzie y, co zrobić, żeby nam się włączało auto odtwarzanie. Y, teraz tak, mm, niestety mi, no nie wiem, klikacie auto odtwarzanie nam oprogramowanie, no tutaj wiadomo, I, ale to nie działa, więc jakby ktoś mi mógł pomóc, to bardzo bym był wdzięczny. I, i ogólnie pamiętajcie, że możecie sobie rozszerzyć, tak, podłączyć projektor. Jak to zrobić? Wchodzicie w menu start i piszecie połącz i macie połącz z projektorem. Klikacie to i tylko komputer, czyli tylko na komputerze, nic na projektorze, duplikuj, czyli to co na monitorze waszego laptopa, to samo na projektorze. Rozszerz, czyli na, pul-, na ekranie laptopa jest jeden, jedna rzecz, na przykład jedno okno otwarte, a na projektorze jest całkiem co innego, tylko projektor, czyli wyłącza wam się Ekran z laptopa i tylko z projektora. Jest to dosyć niewygodne, dlatego myślę, że bardziej fajna jest duplikacja. No ale to jak chcecie. Jeżeli nic nie chcecie, to po prostu klikacie gdzieś indziej. Ok, mam nadzieję, że pomogłem wam w tym poradniku. Z jakimś waszym problemem piszcie na pocztę nicelife kropka com, jaki macie problem. I myślę, że to tyle. Na razie trzymajcie się, hej.